Cześć ludziska, z Robert z tej strony z Akademii Gry. Słuchajcie, zastanawiałem się chwilę czasu, czy nagrać ten materiał, czy odpuścić temat, ale przemyślałem to i pomyślałem sobie, jednak tematu nie odpuszczę. Muszę Was ostrzec przed pewną osobą w internecie, która <clears throat> bardzo nieładnie się prawdopodobnie zachowuje. Mówię prawdopodobnie, ponieważ osobiście go nie złapałem, ale zadzwonił dzisiaj do mnie Tomek z Akademii Gry. Tomek, mam nadzieję, że się nie obrazi, że to publikuję, ale przemyślałem to, co mi powiedziałeś i stwierdziłem, że jednak, e, jednak trzeba ludzi ostrzec, bo i coś takiego, co robi ten pan, należy potępiać. Słuchajcie, jest e, na YouTubie pewien pan, który od dawien dawna reklamuje się jako analityk sportowy. Ja nie będę oczywiście wskazywał tego pana, żeby nie było, że go pomawiam, broń Boże, ale jest pewien pan analityk, który nagrał, nagrał już dosyć dużo filmów i ten pan cały czas twierdzi, że można wygrywać i że on jest jedyny i prawilny i, i w ogóle. Mm, ostatnio podobno pan się chwali różnego rodzaju wycieczkami, wygranymi kuponami i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, krótko i na temat. Zadzwonił do mnie Tomek i podzielił się pewną historią, którą wam teraz w telegraficznym skrócie opowiem, ku przestrodze, abyście nie dali się po prostu nabrać. Otóż ten Tomek zaczął oglądać różne filmiki na YouTubie i trafił w pewnym momencie na tego pana. No ten pan bardzo ładnie tak mówi, że on tam pracuje w jakiejś firmie bukmacherskiej, że jest analitykiem, że bardzo dobrze zna się na kursach i wystarczy temu panu wpłacić tylko, jak to zrobił Tomek, sto złotych i ten pan <clears throat> będzie podobno grał na swoim koncie i z wygranych pieniędzy będzie się z takim Tomkiem na przykład dzielił. Jak się szybko okazało, Tomek dał się nabrać, niestety podejrzewam, że nie tylko Tomek, i <clears throat> wpłacił temu panu sto złotych. Co bardzo ciekawe, Tomek powiedział mi, bo od razu się spytałem, czy ten pan podał numer konta bankowego, bo przecież to można bardzo łatwo zweryfikować, kto stoi za takim kontem. No i Tomek powiedział mi, że no niestety ten pan konta bankowego nie podał, a wyobraźcie sobie, że coś tam powklepywał u siebie i nagle wyskoczył kod BLIK i Tomek przez ten kod BLIK temu panu załadował te pieniądze, te sto złotych. No i podobno po paru dniach, jak opowiada dalej Tomek, pan y, poinformował go, że coś tam nie wyszło i że przegrał i że żeby jednak y, to dalej miało ręce i nogi, żeby się odegrać, trzeba wpłacić jeszcze, jak to mówi Tomek, sto złotych. No więc ten niewiele myśląc, doładował mu kolejną stówę.
Później, z tego co kojarzę, Tomek mówi, że przestał odbierać telefony. Znowu coś tam napisał mu, że, yy, że coś nie wyszło, że znowu jest przegrana. I nie wiem, Tomek, czy ja to dobrze do końca opowiadam, ale ty żeś mu chyba i trzeci raz wpłacił po tą stówę, tak? Bo mówisz, że trzysta złotych przegrałeś. Yy, znaczy przegrałeś, straciłeś. Ten pan miał generalnie grać na koncie, okazało się, że powiedział, że przegrał, że coś tam jakiś mecz nie wszedł, jeden, drugi czy coś, no tam generalnie tego Tomka zablokował. Tomek próbował pisać maile, dzwonić, nagle się okazało, że nie ma kontaktu żadnego. No i ten pan generalnie się wymiksował z tego. Co zrobił Tomek? No Tomek, jak typowy Polak, w sumie jak pewnie jak każdy z nas, stwierdził, że trochę wstyd, bo dał się nabrać, kwota niewielka, da się żyć dalej. No i nie zgłosił tego, po prostu tego nie zgłosił. Prawdopodobnie, bo pan ma już bardzo dużo filmów, prawdopodobnie ten pan y, mógł w ten sposób nabrać już wiele osób. Czy nabrał? Tego nie wiem. Pomyślałem sobie nawet, żeby wpłacić mu dzisiaj stówę i zobaczyć, jak to będzie. Ale z drugiej strony, mm, z drugiej strony sami wiecie, jak to jest. Yy, ocenę, opinię pozostawiam wam. Ja to nagrywam ku przestrodze dla was, żebyście się nie dali nabierać na tego typu bajery, bo prawdopodobnie ten pan żeruje na tym, że właśnie takie osoby, które wpłacą sto, dwieście czy trzysta złotych, później nie będzie im się chciało iść na jakąś policję, nie będzie im się chciało składać zeznań. Z drugiej strony, tak jak mówiłem Tomkowi, mocno się dziwię takim ludziom, bardzo mocno się dziwię, bo ten pan, jeśli to jest prawda, co mówi Tomek, a zakładam, że to jest prawda, więc jeśli ten pan dopuścił się czegoś takiego, no to najprawdopodobniej wyczerpał wszelkie przesłanki do tego, że popełnił przestępstwo, przestępstwo oszustwa. Z góry zaplanował, że pobierze pieniądze, z góry wiedział, że nic dalej nie będzie odsyłał. No i wiecie, i, i, i tak jak się to mówi, tak, niech takich ludzi będzie ileś miesięcznie, razy rok, robią się gigantyczne pieniądze. Ludziom się nie chce tego zgłaszać. No i, i tyle, bo gdyby chociaż jedna osoba zgłosiła, ruszyłaby lawina i tego pana za moment by nie było. Uwierzcie mi, tak to działa. Yy, policja się nie patyczkuje z takimi ludźmi, nawet jeśli ten pan siedzi za granicą, nie ma to najmniejszego problemu, zostałby momentalnie yy, sprawdzony i, i jeśli się dopuszcza tego typu oszustw, niestety zostałby, albo stety zostałby ukarany. Także ja bardzo przestrzegam was wszystkich przed takimi naiwnymi wpłatami. O wpłatach blikiem to słyszę pierwszy raz.
Dużo takich ludzi, którzy nie grają do końca uczciwie, chcą, żebyście im kupowali jakieś karty przedpłacone, jakieś tam doładowywali jakieś te PaySafe card, coś, ja się nawet na tym nie znam, to już nie jest mój świat, że tak powiem, więc nie chcę tutaj się rozwijać, bo nie chcę się ośmieszyć, ale uważajcie, przy jakichkolwiek wpłatach, komukolwiek, jeśli nie można zweryfikować tej drugiej strony, jeśli za tą drugą stroną ten pan ma, żeby było śmiesznie jeszcze, powyłączane komentarze, on ma tam niby jakąś stronę, chwali się markowymi ciuchami, ale wiecie, jeśli wiecie, znowu gadam z tym wiecie, przepraszam Mirku, jak będziesz tego słuchał, nie, jakoś nie kontroluję tego. To jest na tej zasadzie, jeśli Tomek wpłacił trzy stówy i dziesięć kolejnych osób wpłaci trzy stówy, no to ten pan oczywiście może sobie kupować markowe ciuchy, może się chwalić, że te ciuchy ma z bukmacherki, bo gdzieś tam jakby się doszukiwać głęboko, no można to jakoś połączyć z bukmacherką, tak? Niekoniecznie z wygranych pieniędzy, ale z jakichś takich dziwnie przytulonych, jak ja to nazwę teraz, no. Także uważajcie, bardzo was proszę, nie, da, nie dajcie się nabierać w taki sposób, nie wysyłajcie nikomu y, przez żadne Western Union pieniędzy, gdzie są te przekazy anonimowe i później nawet gdybyście chcieli kogokolwiek zgłosić, to jest ciężko, ciężko w ogóle ugryźć taki temat, no bo od razu usłyszycie y, na policji, że no raczej wykrycie kogoś takiego może być mocno ciężkie, a wiem, co mówię, bo handluję z Chińczykami i często gęsto u nich też tak jest, że proszą o przelew Western Union, a później gościa nie ma i szuka go gdzieś tam w tych Chinach. Także słuchajcie, tak jak tytuł brzmi, nie dajmy się oszukać, bądźmy czujni, myślmy, nikt nie ma cudownego środka na wygrywanie w bukmacherce. Bukmacherka to jest orka. Tam trzeba naprawdę tego, jak ja to mówię, mielić, żeby zarobić. Nikt nie ma żadnych ustawionych meczy, nikt nie ma żadnych genialnych, cudownych systemów, złotego grala. Nie wierzcie w takie bajki. Coś takiego nie istnieje. I na koniec powiem znowu to magiczne zdanie, które mówię już pewnie z tysiąc pięćset czterdziesty dziewiąty raz. Jeśli ktokolwiek na świecie miałby takie metody, żeby wygrywać non-stop, to by momentalnie bukmacherzy te metody zdjęli. Dlatego tylko możecie wygrywać schematami, pewnego rodzaju jakimiś takimi modelami gry, które są powtarzalne, które dają, dają wygrywać. I tak można, tak można e, grać. Ale nie dajcie się nabierać, że ktoś gdzieś powie wam, że ma magiczny przepis na wygrywanie i, i będziecie wygrywali mecz za meczem, bo to naprawdę tak nie działa. Kieruję ten apel głównie do tych początkujących ludzi, którzy dopiero rozpoczynają przygodę i przed nimi wszelkie te głupoty jeszcze pod tytułem ustawione mecze i tak dalej, i tak dalej. Także przestrzegam, Panu w cudzysłowie gratuluję pomysłu, mocno ryzykowny. Wystarczy, że trafi się w pewnym momencie ktoś, kto panu ten cały oszukańczy proceder, prawdopodobnie oszukańczy, ukróci i skończy się to dla pana bardzo, bardzo nieprzyjemnie. Także no nie polecam, absolutnie uważajcie, nie dajcie się nabierać na takie bajki. Poza tym mam kolegę, który pracuje na Malcie w, u pewnego bukmachera. Słuchajcie, oni mają lojalki popodpisywane, on mi nic kompletnie nie może powiedzieć, absolutnie nic, bo tak jak powiedział na początku, ma tą lojalkę i grożą mu wysokie kary, jeśli by cokolwiek powiedział o jakimkolwiek meczu, jakimkolwiek schemacie, czymkolwiek. Nic tacy ludzie, którzy pracują u bukmacherów, nie mogą zdradzać, broń Boże, publicznie, bo dostaliby gigantyczne kary. Tak powiedział mi kiedyś człowiek, który naprawdę pracuje na Malcie, cały czas pracuje gdzieś tam za granicą tego bukmachera i, i myślę, że raczej tutaj mówił prawdę. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się i uważajcie na tych wszystkich cudotwórców. Cześć, hej!